Ten warsztat ma pomóc Wam trochę wejrzeć w swoje doświadczenie wolontariatu, bo widzę, że macie z tym kłopot.
Czy można wyjść?
Trudno Wam się, trudno Wam nazwać, co się w Was dokonało pod wpływem tych spotkań z ludźmi, którym pomagaliście. Yy, niby czujecie, że to nie jest tak, że to była tylko z Waszej strony forma mm, wsparcia dla tych osób, że Wy też doświadczyliście wartości dla samych siebie, ale nazwać już to, co to za wartość, co tam się we mnie zadziało, jak ja się z tym czuję, czy ja w ogóle coś czuję, to, to widzę, że są kłopoty. I mam taką propozycję, żebyśmy wykonali pewne ćwiczenie. W, tej, w tym koszyku są kartki z pewnymi tekstami. Teksty są różne, nie powtarzają się. Każdy z Was proszę, aby wylosował jeden tekst, przeczytał go sobie kilka razy. Ci, którzy losują jako pierwsi, mają tą dobrą sytuację, że będą mogli najdłużej sobie to czytać, bo będą mieli czas, aż ja dojdę do ostatniej osoby.
Przeprowadźmy eks... Przeprowadźmy eksperyment.
Proszę bardzo. I te teksty zachowujcie dla siebie.
A, dobra, okej.
Proponuję, żebyście ich nie wyrzucali, żebyście sobie włożyli gdzieś do, nie wiem, portfela, książki, żeby zachować to jako pamiątkę naszego rejsu.
Forever. Szarpel. The
Może zacznijmy od Bruna.
Kiedy ktoś spełnia jakiś dobry uczynek, którego nie musiał robić, Bóg spogląda w dół, uśmiecha się i mówi: dla tej jednej chwili warto było stworzyć świat. I to jest myśl zapisana w Talmudzie.
Słuchajcie, to jest mój ulubiony cytat. Jak wam to się y, łączy z wolontariatem?
Wolontariat jest takim uczynkiem.
To jedno, jest tą jedną chwilą.
Czym jest wolontariat, Amelko? Nie.
Może.
Jest podarowaniem tego dobra dla innego człowieka.
Musisz robić, Zosiu, wolontariat?
Nie.
Nie musisz. To jest twój dobry uczynek, twoja dobroć, której ty w ogóle nie musisz robić, ale robisz. Robisz, bo taką decyzję podejmujesz, bo chcesz. Nie musisz, ale chcesz, tak? Mam nadzieję, że wy wszyscy zrobiliście ten wolontariat, bo chcieliście. Nie, nie dlatego, że musieliście, że ktoś wam kazał, bo chcieliście. I to jest taka, taki czyn, który Boga cieszy. Więc ja, można powiedzieć, że wolontariat jaką ma dla was wartość?
Może jest też dla nas chwilą przyjemności.
Emocjonalną.
Mhm. Czujecie radość z dawania sw- dobrego, do, swojego dobra innym, tak? Tego, co możecie dobrego od siebie dać. Czy to was zmienia? Czy to was jakoś kształtuje jako ludzi?
Tak.
No tak, czujecie, dawanie innym dobra jest wartościowe, dla mnie też jest przyjemnością, tak? Czuję radość dawania swojego czasu, swojej uwagi. Yy, Janek?
<clears throat> Dając ludziom najlepsze, co posiadasz, otrzymujesz ciosy. Dawaj ludziom najlepsze, co posiadasz, mimo wszystko.
Tak, wśród tych kartek jest kilka cytatów z takiego, takiej wypowiedzi Matki Teresy z Kalkuty, która została odnaleziona w jednym z domów, które Matka Teresa prowadziła. Tam mogę wam przekazać cały ten tekst. Bardzo piękny tekst, który pomaga wytrwać. Kto ma pomysł, jak to się ma do wolontaryjnej służby?
No, że nie zawsze było łatwo, ale i tak trzeba było.
I też nie wszyscy doceniają to, co się robi.
Mhm. Miałyście takie, mieliście takie doświadczenie?
Mhm. Nigdy nie usłyszałam jakiegoś negatywnego słowa w moją stronę. Zawsze było, że, że super, że jestem i że się tak staram.
Też byli bardzo wdzięczni ludzie, bo mówili, że dobrze, że przychodzę do tej pani, bo ona jest bardzo samotna i że chciałaby z kimś porozmawiać i że bardzo dobrze, że przychodzę.
Mi zależy na tym, żebyście wy dostrzegli wartość tego, co zrobiliście przez ten rok w kontekście kształtowania waszych charakterów, formowania was jako ludzi. Zosia.
Spotkanie dwóch osobowości jest jak kontakt dwóch chemicznych substancji. Jeśli zachodzi reakcja, obydwie są przekształcane.
Proszę.
Ale
No.
No to jak tu się ten ma do tego, jak to się ma do tej formacji?
No to wiadomo, no.
No wiadomo, no. Czy zdarzało wam się jakieś sądy wypowiadać wobec ludzi, którym pomagaliście?
Często.
Tak? A jakiego rodzaju były?
W sensie, może sądy to jest takie zbyt ciężkie słowo jakby na to. Mm. Tylko właśnie byłem na jakiejś świetlicy.
No
Ale naprawdę to było
I jakby na świetlicy dzieci, widząc takie zachowanie ich, to już pierwszego dnia jakby zostały wydane takie mm, zaszu- tak, takie przypinki, że ta osoba jest dobra, ta osoba nie może się skupić, ta osoba często przeszkadza.
A etykiety. A czy można powiedzieć, że ten wolontariat dał Ci okazję, żeby właśnie doświadczyć, że coś takiego w życiu działa, gdy oceniasz ludzi, nie masz czasu ich kochać? I złapałeś się na czym, czy, czy złapaliście się na tym, że ja też funkcjonuję w ten sposób? Że często się zrażam do ludzi, sam tych te etykietek używam, czy wchodzę w te, które już ktoś przykleił.
Wydaje mi się, że
I to, to co Zosia mówiła, że krytycznie zaczęliście patrzeć na siebie. To jest bardzo cenna rzecz.
Wydaje Wydaje mi się, że w momencie, kiedy... Bo tak było, że to przez taki... Na samym początku takie etykietki były, a kiedy te osoby się już... Z nimi dłużej się z nimi spędzało czas, bardziej lepiej się je poznawało, to zauważało się rzeczy, które się na początku nie widziało i to pozwalało jakby mm, patrzeć na te osoby bez tych etykietek.
Pięknie. I tu było też tekst, który, do którego to się odnosi. Który?
O tym, że miłość pozwala dostrzegać to, czego inni nie zauważają, tak?
Widzieć to, czego inni nie widzą.
Kochani, równą godzinę dyskutowaliśmy. Uważam, że zrobiliśmy ogromną pracę, bo was jest sporo jak na przeczytanie i omówienie każdej z tych myśli.
Czy jeszcze cytat Bartka jeden.
Bardzo wam dziękuję. No i Bartka przeczytam na koniec jako podsumowanie. Myślę, że idealne podsumowanie. Człowiek jest tyle wart, ile uczyni dobrego.